E, testuję transmisję na żywo. Testuję, czy da się e, pokazać na żywo lot i transmitować. Więc e, chętnie bym usłyszał w komentarzach, znaczy napiszcie w komentarzach, czy, czy widać to, to, co się, to, co się dzieje. O. E, czy mi internet będzie łapał. Teoretycznie powinienem zbliżyć się do miejsca, gdzie przebywają, gdzie pilnuję gołąbki. No stąd choćby. Ciekawe, czy stąd działa. E, czemu takie niewyraźne to jest? Aha, teraz jest lepiej. Chyba będziemy oczekiwać przylotu właśnie na żywo. <clears throat> Dziś mamy wkładanie. Ciekawe, jak daleko sięga e, transmisja. Czy mnie dobrze słychać? O, tutaj. Jak tutaj będzie odbierać, to jak tutaj odbiera, to jest dobrze. Jeśli tutaj widać, gołębie słychać, jak buczą. Ciepło, grzeje dzisiaj. Bezchmurne niebo. Dobra. Będziemy na locie też oglądać głównie niebo. Pewnie można się przetransportować. O, tutaj, tutaj siedzą młodziaczki. Jedzą sobie ładnie, skaczą. Wejdziemy tam do środka. Gołębie już czują, że się coś dzieje. Jest pusty przedział. A tutaj e, traci się internet, możliwe, ale ciekawe, jak to będzie z tym, e, z... Ona jest ona, więc może po prostu tu talu. Tutaj jesteśmy przy młodziakach. Karmę mają nasypaną, żeby jadły. Tu są młode. Jakiej... Bo to jest ten cały w siatce. I w... O. Tu sobie siedzą młodziaki.
Testuję to nawet tutaj w wolierze, jakby w... Dobra, wychodzimy stąd i idziemy. W czasie transmisji lotu też będę odkładał na chwilę telefon, żeby po prostu porobić jakieś prace, to, to go gdzieś odłożę, a potem będę pokazywał jak, jak i chyba rozmawiać się nie da. Ale tak to wygląda. Wychodzimy. Teraz pytanie, dalej się będę oddalał od... Zobaczymy co u córki. Czy ona tu pokarmiła wszystko. Tutaj zmartwiła się, bo mewki jej jajek nie wysiedziały. Ale wszystko chyba tam w ogóle u białych powinienem zobaczyć, co się tam dzieje. Tam, tam biały już dużo czasu siedzi. Tam może być jakiś młodzik nawet. A nie oglądałem, co się tam dzieje. A Paulina tak wysoko nie sięgnie. Tu nadaje chyba normalnie. O, tu widać takie kupy. I z powrotem wraca. Zobaczę sobie potem, jak to wyszło. E, jakie takie nagranie wychodzi. No, biały walczy. To jest prezent e, dla mojej córki od, od kolegi hodowcy. Tego gołąbka dostała Paulina w prezencie. A będzie białek. O, białek będzie. A ja jajko? A tego jajka już nie będzie. Byłby drugi, a się wykluł. Trzeba to zlikwidować, póki córka zobaczy. Wykluł. Trzeba to zlikwidować, póki córka zobaczy. Żeby się nie smuciła. Dobra. Zamkniemy go tutaj. Tu w pozostałych celach nic nie ma. No, my to wychodzimy. Nie uciekaj kątem, nie tym, co mam mieć. Wychodzimy. Zamkniemy. O. Dobra, teraz będzie test najważniejszy. Sprawdzimy. A to właśnie są młode. Się zeskakują, żeby pojeść.
No i teraz będzie test. Jak tu działa, to jest dobrze. Jeśli tu działa, to jest nadzieja, że coś z tego będzie. O. Pracują. Pszczółki pracują. Weszlibyśmy do gołębnika rozpłodowego. Pytanie, czy uda mi się transmisję na żywo uruchomić z tego miejsca, bo uruchomiłem ją od domu i nie wiem, czy właśnie działa wszystko, czy mi tu tylko pokazuje, że działa. piętnaście oglądających. Ja nie mam podglądu na czat. Nie wiem, czy mogę tu włączyć podgląd na czat w tym momencie, jak nagrywam na telefonie. Nie chcę zepsuć przełączając, więc na razie sprawdzę samo nagrywanie. Że ja nie mam podglądu, jest, czy jest czat. O, z pyłkiem pięknie wróciła. O, moje ule. Mam boróweczki. To też pięknie. Trzeba zobaczyć zawsze, co... Druga rodzina. To jest program o gołębiach, jakby się ktoś pytał, nie o pszczołach, ale... Ale... No ale mam pszczoły, więc w sumie o wszystkim rozdzieliłem to, te kanały, bo nie wiem, czy hodowcy po prostu chcą na pszczoły zaglądać. Ale czasami muszą to ścierpieć, bo mam i pszczoły, i gołębie. Może powinienem to prowadzić na jednym kanale, nie wiem. Też chętnie posłucham opinii, czy, czy, czy pszczoły i gołębie prowadzić na jednym kanale, czy na, na dwóch osobnych kanałach, ale pięknie wracają. To jest nudne, ale ja tak też mogę godzinami siedzieć przed wylotkiem i patrzeć, co one robią, więc to tak jak hodowcy gołębi przed gołębnikiem mogą godzinami patrzeć, jak gołębie latają i ktoś powie, co za głupki, co oni robią, przecież one tak w kółko latają. A tu co się dzieje? Przecież one tylko wchodzą do ula i, i to samo w sumie nudne. No ale tak to już mają hodowcy gołębi, że patrzą na gołębie, hodowcy pszczół, że patrzą na pszczoły. I tylko hodowcy gołębi są w stanie hodowców zrozumieć i hodowcy pszczół, pszczelarzy.
Kto bardziej wyrozumiały, to zrozumie jednych i drugich, że jak ktoś ma pasję, ale czerwony pyłek przyniosły. Widzicie, można różne rzeczy zaobserwować. Żółty pyłek. Nie mam poławiaczy pyłku, bo bym sobie pyłek poławiał. Cały czas się przymierzam do zakupu i, i nie zakupiłem, ale pięknie wracają z żółtym pyłkiem. Coś wspaniałego. Po prostu przepięknie. Te rodziny tutaj pięknie wracają. Tam w oddali kwitnie rzepak. Rzepaczek tam kwitnie. Idzie zbliżać na tym? Idzie. O, rzepak tam jest. Zobaczcie. Tam jest rzepak. Co tu mam za kropkę z boku? To jakieś opcje? E, udostępnij. Zapisz moment, włącz lampę, wyłącz mikrofon. Aha. I mogę zmieniać e, kierunek ekranu w czasie jak, jak nagrywam na żywo. Bo normalnie tego się nie da zrobić. Ach, mamy niebo dzisiaj przepiękne. I tu kolejna rodzinka. Ale też ładnie pracują. O, tu pięknie przynoszą pyłek. Za chwilę jeszcze wrócimy do gołębi, więc po prostu chcę sprawdzić, jak mi to nagrało. Jestem teraz w odległym terenie. Pewnie tu też będę pilnował na gołębie, więc czy będę w stanie chodzić z telefonem w czasie, w czasie lotu po prostu. Może być tak, że jak gołębie zaczną siadać, to, to nie wiem, czy uda mi się utrzymać nagrywanie. Na tych dłuższych lotach to jest możliwe, bo są przerwy i człowiek słyszy, że odbiło. Na tych krótkich to jest tak, tak różnie. Pięknie wracają, naprawdę pięknie. Dzisiaj pięknie pszczoły pracują. O, stamtąd powinny gołębie przylatywać. Tam mieszka sąsiad. Tu moje odkłady zaraz sprawdzimy. Tu coś cisza dziwna. Tu się jakiś bajzel zrobił.
Lataj. Bokiem se weszły. Wentylują. No i dobrze. Jak z tych miejsc działa, to powinno działać. Idziemy jeszcze popatrzeć na gołębie teraz. Nie atakować mnie pszczółki. Nie chcę wam zrobić nic złego. A tutaj oczekują nasze. Stary szaleniec. Ostrość się straciła. O. Młode piszczą. O, stary dziadku. Piękne młode wydał w tym roku. Przepiękne, naprawdę super. Teraz ma jajka. Piękne młode wydał. W sumie to dla mnie bez różnicy, bo jak nagrywam filmik dla was, to też tylko go nagrywam, nie wrzucam na żywo, tylko wrzucam go e, później. No i on go musi przetwarzać, a na żywo, chyba że w gorszej jakości nadaje. Dzisiaj mamy o osiemnastej wkładanie na pierwszy lot konkursowy z miejscowości Brzeg. Musiałem... O, też parka. Słuchajcie. Mają młode takie w gnieździe. Dość duże już. Tu też ze samicą siedzi. Wygrzewają sobie. O, ten jest samczyk agresywny strasznie. Bojowo nastawiony. Nie ma ostrości. Ten też ma duże młode. Goni na następne jajka. Ma dwa młodziki w gnieździe. Znaczy w gnieździe, na wyjściu. O, nawet jest. Nawet jest w wolierce. Oba są w wolierce. Nie, jeden jest w wolierce. Tu jest młody. Z niego w wolierce. A syn szaleńca, znaczy imbret. Wnuk szaleńca, o, po tym rudym. Nie widać. Nie ma ostrości. Samiczki są dwie takie.
Imbret szaleńca, szaleniec na trzynastkę. Eee, wyszedł ten rudy i ten rudy jest ojcem tych, tego młodego. Taka piękną piskę ma koło oka. Piskę ma, bo matka jest grytka. Matka jest grytka. Cała rodzina trójka, ale, ale nie, nie, nie wyświetliło. Dobrze, uciekają. No i tu będziemy patrzeć, patrzeć na gołębie. O, tam w oddali nawet latają, widać gołębie latające. Teraz powinno. O, coś przeleciało. Trafię je? Tam są. Może się wbiją w ekran. O, teraz się udało. Także tutaj gołębie oczekują. I tutaj mam moje, tu będzie moje stanowisko. Gdzieś będę widział, jak sytuacja przebiega. Pszczoły słyszę za plecami. A przerywa. Ale zobaczę, czy, czy ja mam, czy będę tu miał równe dwadzieścia minut transmisji. Jak się transmisja udała, no to, to spróbuję, spróbuję po prostu na żywo e, nagrywać lot, może przynajmniej w kawałkach na żywo, więc zapraszam do oglądania jutrzejszego lotu z miejscowości Brzeg, sto trzydzieści pięć kilometrów. Krzysztof Trzaskalik. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobry lot. Proszę o komentarze, jak to w ogóle wygląda ta prezentacja na żywo. Jak to się wyłącza?